Miłej zabawy, świetlisty Sebastianie.
Tak się właśnie czuję teraz, a pewnie będę czuł się jeszcze lepiej. Witajcie moi drodzy. Miało być we vlogu, ale będzie w pierwszym wrażeniu. Było O M cztery, a dzisiaj Lamborghini Aventador S V J. Wsiadamy do środka, jedziemy na miasto i pomówimy o tym, jak wspaniały jest to samochód.
Ten Aventador jest tak jak moja przyszła żona. Nikomu jej nie daje.
Poszedłem na kolację z twoją żoną teraz.
No tak jakby. <laughs>
Ciekawe, co na to moja żona. <laughs> Yes!
Teraz już wiem, co czuje pasażer. Pierwszy raz jadę jako pasażer, a ty jesteś pierwszą osobą, której dałem, że tak powiem, poprowadzić.
Jako pasażer? Ja przepraszam, że cię tak rzucam. Dałeś mi samochód, ja mu tam biegi zmieniam, gaz mu, wci- gaz mu wciskam. Jezu! Jak on zmienia te biegi, ty! To ci on łamie kręgosłup.
Głowa mi skacze dość solidnie, ci powiem.
Dziękuję ci serdecznie, że kupiłeś mi paszport do Niemiec i wyjechaliśmy na niemiecką autostradę i że mogliśmy nagrać to.
No tak, no myślę, że dlaczego jestem taki małomówny? Już jestem zmęczony tą podróżą.
Masakra, ale wszystko dla was, moi drodzy widzowie. Lamborghini Aventador S V J. On się różni trochę od zwykłego Aventadora, ponieważ moc, jaka tutaj jest generowana przez tą potężną V dwanaście, wynosi siedemset siedemdziesiąt koni. Ten konkretnie egzemplarz pochodzi z dwa tysiące dwudziestego roku. tysiąc osiemset dwadzieścia kilometrów przejechane. Tutaj za tym trójkącikiem pierwszym znajduje się tabliczka, która mówi nam o tym, że jest osiemset sztuk tego konkretnie modelu i każdy S V J Aventador ma właśnie taką tabliczkę, że to jest jeden z ośmiuset. Oczywiście, tak jak w prawdziwym Lambo, drzwi podnoszone do góry, ale one są Nie takie zwykłe jak w normalnym Aventadorze, bo zobaczcie, że one tutaj w środku to jest po prostu jeden ogromny płat karbonu. Zobaczcie. To, że ten samochód jest wykonany w dużej mierze z karbonu, ujawnia się nawet tutaj. Zobaczcie. Karbon. Ten samochód jest wielkim monokokiem z karbonu. No i bardzo ciekawa rzecz, tutaj jest pasek. Ten zderzak w zwykłym Aventadorze, on jest po prostu gładki, a tutaj mamy, zobaczcie, wlot powietrza, tu paluszki mi wystają, ha, ty, li, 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 li. I to jest też bardzo ciekawy element, którego też w zwykłym Aventadorze nie ma. To jest, moi drodzy, aktywna aerodynamika. Zobaczcie, że tu znajduje się ruchomy element, który przy określonych prędkościach albo się podnosi, albo się obniża. Oczywiście dla fanów Mitsubishi trzy tysiące G T, w którym w dziewięćdziesiątych latach już była taka aktywna aerodynamika, to pewnie nie jest nic znaczącego, natomiast należy o tym wspomnieć. Poza tym takie detale, ta szyba, zobaczcie, jak ona wygląda. Tutaj jest takie nacięcie, żeby wchodziła głębiej i bardziej szczelnie w uszczelki, bo ten samochód rozpędza się do ponad trzystu kilometrów na godzinę. Zobaczę, ile ma na liczniku, bo tak się w podstawówce sprawdzało. Na liczniku ma dziesięć tysięcy obrotów. Nie ma na liczniku, ile jedzie, ponieważ licznik jest jednym wielkim ekranem. Ta grafika, to mimo tego, że to jest ekran, to widać, że ona jednak już nie jest taka super nowoczesna. To było projektowane kilka lat temu. Czuć już to, że Lamborghini Aventador to nie jest wcale nowy samochód. Mimo tego, że ten pochodzi z dwa tysiące dwudziestego roku, to te wszystkie przyciski to jest takie trochę plastikowe. Ale najgorsza rzecz znajduje się tutaj. Wiecie, z czego to jest? To nie jest oczywiście dotykowe. Właściciele Audi, przypomina wam to coś? Jak się naoglądaliście tajwańskiego gościa, który zmienia ustawienia w samochodzie i później wy robicie tak samo jak on i wam wywala zielony ekran? Straszne, ale nie o to chodzi w Lamborghini Aventadorze, że ten samochód ma dawać emocje, ma wgniatać nas w fotel, ma po prostu nasze serce szybciej bić i w rzeczy samej tak jest. Jezus Maria.
Fajne, nie?
Mam takie ciareczki. Ja zawsze kochałem Lamborghini. To jest w ogóle, miałem plakaty w domu z Diablo, z Murcielago później. Siedzę w Aventadorze, którego jest osiemset sztuk na świecie. To robi wrażenie.
To prawda. <laughs>
I to są właśnie zajebiste chwile, które się będzie wspominać. Kurwa, dzięki, naprawdę. To swój. Ale boję się też o ciebie, wiesz? Bo ty też pewnie taki jesteś.
Nie, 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 zero emocji.
Yes.
To i tak było na pół gazu, powiem ci, bo się zesrałem. Przepraszam, ubrudziłem ci fotel.
Muszę złapać powietrza. <laughs> O kurczę, ależ mnie rozdziewiczył. Zero emocji.
Jose, byłeś w szoku?
Bardzo.
Dość tych emocji, poznajmy bliżej pana Jose. Kim jest człowiek, który udostępnił mi swojego własnego Aventadora?
Drobny przedsiębiorca z Pruszkowa. <laughs> Tak się tytułuje.
Jose.
Moją taką przypadłością jest kolekcjonowanie. Chciałem być w posiadaniu samochodu marki Lamborghini, tej magicznej dwunastocylindrowej machiny. No ten dźwięk jest mega zjawiskowy. Przyprawia o dreszcz od małego palca po kark, kiedy rozpala się ta dwunastocylindrowa kotłownia za naszymi plecami.
Ty to słyszałeś?
A, słyszę to bardzo często.
I'm not the man you want. You've made a mistake.
I'm in touch with technological advances pretty well everywhere, and I can tell you that no one has produced anything like this.
Żeby kupić S V J-a, trzeba mieć w swoich zasobach inne Lamborghini.
Ale to nie jest twoje jedyne Lamborghini.
A no nie, no mam jeszcze kolejnego Aventadora, S Roadstera. Postanowiłem samemu zbudować sobie historię zakupową w Lamborghini. No i dlatego kupiłem dwa. Okazało się, że było taniej.
Dwa Lamborghini.
Tak, i wtedy dzięki temu jakby posunięciu mogłem nabyć S V J-a, tak?
Wiesz, że wykonałem pewne obliczenia? Za cenę tego Aventadora mógłbyś mieć, zakładając, że cena rynkowa wynosi dziewięć tysięcy dziewięćset złotych, trzysta sześćdziesiąt pięć E czterdzieści sześć po jednym na każdy dzień.
Powiem Ci szczerze, że zaskoczyłeś mnie.
Mógłbyś codziennie mieć jedno E czterdzieści sześć, które mógłbyś zostawić w rowie. <laughs> Powiedz, czy nie wolałbyś?
Niesamowite. No z pewnością wrażenie by było większe jak S.
A wiesz, ile mógłbyś kupić Kalibr za sześć tysięcy sześćset? Ponad pięćset sztuk. Mógłbyś zrobić pięćset konkursów dla widzów z Kalibrą.
To chyba zajmę się prowadzeniem YouTube'a.
YouTube'em. Tak, wystarczy, że sprzedasz mi Aventadora.
Jednego z.
Tak, za dziesięć lat. <laughs>
No generalnie podchodzę do tego samochodu tak, jakbym już nigdy nie miał lepszego. W kwestii jakby sportowego. No,
Bo ty masz w ogóle bardzo dużo fajnych samochodów.
no taki jeden z tych pierwszych super samochodów to, to jest A M G G T R.
A z tym G T R-em w ogóle się ciekawa historia kryje, ponieważ trzydziestego czerwca rozpoczyna się Range Rally.
No będzie hucznie, z pewnością tam.
Bardzo fajne fury.
No i wy-, wyjątkowi uczestnicy.
I wszyscy spotykamy się razem i robimy sobie małą trasę przez Polskę. W to się też zliczają atrakcje na torze Słomczyn i w to się też zliczają atrakcje nieco inne niż samochodowe.
Ale to o tym może już będzie na vlogu więcej, którego nie omieszkam się nagrać wam, moi drodzy. I właśnie dzięki tutaj uprzejmości Jose będę mógł pojechać właśnie tym Mercedesem G T R, M cztery z Illegal Night i teraz G T R w Illegal Night i jeszcze Aventador w Illegal Night.
No i niespodzianka na styczeń.
Ja mam wrażenie, że ty zadzwonisz do mnie w styczniu w przyszłym roku i powiesz, ty chcesz F szesnaście polatać? Bo mam w Illegal Night oklejone.
To myślę, że nie będziesz musiał czekać do, do przyszłego roku, bo plany są na ten rok.
<laughs> Okej, przepraszam, że ci ubliżyłem.
Powiem Ci szczerze, że ja jeszcze dwa lata temu, muszę się przyznać tutaj wszystkim, niepoprawnie wymawiałem nazwę marki Lamborghini. <laughs>
A mówiłeś tak jak ja na motoznawcy pierwszych, Lamborghini.
Kiedy zaczęła się lawina wywiadów w temacie jakby rozwoju i fenomenu powstania Galerii Figur Stalowych, gdzie pierwszy taki samochód, który pokazałem, zrobiony z, ze stali, to był właśnie Aventador Lamborghini.
Lamborghini Aventador.
<laughs> I tak palnąłem, słuchajcie, w śniadaniówce, no kurczę, i do dziś mnie to prześladuje.
Ale wiesz, co jest najlepsze? Teraz my jedziemy tym Lamborghini.
Dokładnie, to tak.
To jest ta różnica właśnie mała. Część z widzów nie wie, ale projekt, o którym było w sumie głośno nawet w mediach takiego głównego ścieku, była Galeria Figur Stalowych, której jesteś pomysłodawcą.
Stalowych, tak. Jestem autorem, założycielem.
Czyli to jest jednym słowem raj dla złomiarzy.
No, z pewnością tak. Kilka lat mi zajęło to. Po wielkiej budowie, po euro, nadszedł w kraju kryzys surowcowy. No i zostałem z wielką strukturą firmy, która spowodowała to, że z wielkiej góry zaczęły się staczać coraz większe głazy. Bardzo długo nie mogłem wyjść na zero, żeby utrzymać tą firmę. No i tak pewnego dnia zawędrowałem do zacisza swojego garażu i tam się to wszystko zaczęło. Tu jest właśnie moja firma.
Skup złomu? Przypadek?
Przy czołgu.
Nie sądzę. Czyli stąd ten pomysł. Dom pogrzebowy. Czy ty chcesz mi o czymś powiedzieć?
Znaczy nie, no generalnie gdybyśmy się nie domówili co do szczegółów, które mamy ustalone, to tu się będzie kończyć nasz wywiad.
Bardzo dobry samochód, bardzo miły człowiek.
Delikatnie chciałbym wspomnieć, że jakie miasto, takie obyczaje. <laughs>
Jezus Maria. Zdjęcia i filmy nie oddają tego, jaki ten samochód jest potężny, mimo tego, że wysokość tego auta to jest jakieś dwadzieścia, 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 no nie wiem. Ten samochód sięga mi do pasa. Ogromny wlot powietrza, który jest wielkości mojej głowy. Wlew paliwa, który wykonany jest prawdopodobnie z aluminium. Jest napisany Lamborghini. Tarcze hamulcowe, moi drodzy, one oczywiście są ceramiczne, zasłonięte za dwudziestojednocalowym kołem. Odkręca się jedną śrubę central locka tak zwanego i zdejmujemy felgę, czyli samochód, mimo tego, że kosztuje trzy i pół miliona, jest nastawiony przede wszystkim na sport. Kto taki samochód kupuje do jazdy po torze?
Jose prawdopodobnie. W samochodzie tak drogim, tak luksusowym, jakim jest Lamborghini, zobaczcie, że to jest jak w sportowych samochodach. Typowo sportowe zatrzaski. Odkręca się tutaj i całą tą pokrywę, ona nie jest na siłownikach, tylko w dwie osoby albo w jedną trzeba ją po prostu złapać i w całym takim jednym płacie zdjąć. Warto również wspomnieć o tym, że ten samochód jest roadsterem. Można ten dach zdjąć. Będę otwierał pierwszy raz w życiu dach w Aventadorze. Ktoś się może zastanowić, co z tymi płatami robi, bo to są tak naprawdę dach złożony z dwóch elementów. Tu w bagażniku mamy numerkami, że pierwszy płat, jedynka, dwójka. O! Jest pierwszy element. Tu jest napisane trzy. Dziś widziałem trzy. Ty, działa, trzyma się. Ale teraz chcę zobaczyć, jak będę wyglądał. Zdejmujesz jedną połowę i teraz, mój drogi, pasażer ma dach, a ja nie muszę, bo jestem wysoki. Kickster się mieści. Moi drodzy, to jest właśnie metoda na to, żeby się zmieścić do Aventadora. Wystarczy otworzyć jeden płat dachu. Tylko teraz musiałbym założyć okulary, żeby nie połapać much. Jedziemy. O, i kamery nie potrzebuję. Żarty żartami, moi drodzy. Zdejmujemy też drugi. Po całym procesie otwierania dachu zamykamy sobie. I teraz możemy jechać. Nie wiem, jak właściciel Aventadora ma to robić w sposób bardzo szybki, gdy tu dziewczyna czeka i ona już chce wsiąść topless do tego samochodu. Nie mam pojęcia, ale tak sobie inżynierowie wymyślili. W ogóle mam wrażenie, obchodząc ten samochód, że w każdym miejscu w tym aucie są chłodnice. Nieważne, czy one są z przodu, czy z tyłu, tak naprawdę wszędzie tu są chłodnice. A do tego, zobaczcie, ogromny karbonowy dyfuzor. I to nie jest dyfuzorek, który nic nie daje. Sam rozmiar tego dyfuzora sprawia, że on na pewno jakiś wpływ na powietrze wywiera, a na mnie wywierają wpływ dość taki <laughs> specyficzny te ogromne rury wydechowe, które jakbyśmy teraz odpalili silnik, to prawdopodobnie miałbym opalone brwi i wyglądałbym dość zabawnie. Tutaj jeszcze się znajduje cywilizacja, moi drodzy, w postaci kamery i to są czujniki parkowania, ale co ciekawe, czujniki parkowania są tylko z tyłu w tym karbonowym zderzaku, ale z przodu czujników nie ma. Mało tego, że jeździcie taką drogą furą, to jeszcze musicie uważać, bo nie ma czujników i można zostawić zderzak na krawężniku, naprawdę. Tu martwy punkt ma pięćdziesiąt metrów. Ciężko się jeździ, co po mieście nim?
Strasznie.
Ale przyzwyczaiłem się do niego.
<laughs> Z pewnością ci powiem. Z pewnością ci powiem.
A wiesz, co jest, co jest najlepsze w tym samochodzie? Że jedziesz i masz te pięć tysięcy obrotów drugim biegiem, ty już nie chcesz, żeby on przyspieszał, a on nadal przyspiesza.
Generalnie ja się delektuję tym, co tam dzieje się za naszymi plecami.
Ja pierdzielę. Jest takie wrażenie, że jak się jedzie nim tak normalnie, jak normalnym samochodem, to on się męczy.
Nie lubi niskich prędkości, faktycznie.
To nie jest właśnie takie wygłaskane super auto, jak teraz robią, że masz super auto, ale tak naprawdę masz wszystkie czujniki, wiesz, asystenty pasa ruchu, on jedzie sam za ciebie. Bo tu naprawdę kupujesz super auto, które ma siedemset siedemdziesiąt koni i to jest siedemset siedemdziesiąt koni, które chce cię zabić. Tak, tunel to jest to, co ten samochód lubi. A co myślisz, że teraz ludzie myślą? Co za pojeb?
Tak, myślę, że tak. <laughs> Trzeba być tutaj mega rozsądnym z dawkowaniem sobie tych emocji.
Przyjechał gazować? Jak to jest? Czy ludzie raczej wyciągają telefony, wow, jechał Aventador, czy, czy zdarzają się jakieś takie przykre incydenty?
dziewięćdziesiąt osiem procent reakcji jest takich, że ludzie się gdzieś tam cieszą, że mogą zobaczyć fajny supercar. Natomiast zdarza się tak, i to jest jakiś ułamek procenta, ale on występuje, typu wyzwiska z pokazywaniem środkowego palca, tak?
Tylko dlatego, że jedziesz, nie wiem, Aventadorem?
No miałem taki przypadek, jadę sobie przez centrum Warszawy, stoję sobie do skrętu w lewo i jakiś młodzieniec na przystanku przeciska się między wiatą przystankową a ogrodzeniem i mówię, kurde, co jest na rzeczy? A on tak cisnął się przez tą barierkę i tą wiatę, żeby powiedzieć mi, słuchaj, jaki ty masz chujowy samochód.
Ale on może jeździł La Ferrari, no. Jeny, no i chciał...
Nie, nie, znaczy nie, nie, nie. On jeździł w snach, bo widać, że <laughs> zaskoczyło mnie to, ale oczywiście jestem na tyle opanowany, że nigdy nie reaguję na takie sytuacje.
To jest smutne, ale można sobie poprawić humor.
Już na następnych światłach, kiedy sto-, stoi kolejna gromadka ludzi, którzy wiwatują, właśnie cieszą się. Ja na co dzień, co może się wydawać mega śmieszne i porąbane, nie wiem jeszcze jak to tytułować, jeżdżę, powtórzę bardzo powoli, <laughs> Hyundaiem i trzydzieści w dieslu. <laughs>
Jose kolekcjoner z Hyundaiem i trzydzieści.
Tak, to prawda.
Jak jedziesz na Podwisłę, to kaczki ci zaczynają chleb rzucać.
<laughs> To było zajebiste.
Po czym wsiadasz do Aventadora i role się odwracają. Może być tak, że ja mam więcej samochodów niż ty.
Z pewnością.
Mam same Ople i Fordy. <laughs> To jest taka różnica. I Fiata Cinquecento za sześćset złotych. Chcesz kupić do kolekcji? Stary unikat. Bardzo chciałbym, żeby to Lamborghini stojące za mną należało do mnie. Może sobie kiedyś takie kupię. Niestety na razie jedyne Lamborghini, na jakie mnie stać, jest tutaj. Które jest równie niezwykłe, ale o tym powiem Wam w procesie składania tego samochodu. Zobaczycie, jak bardzo zaawansowany jest to samochód, nie tylko jako realne auto, ale już takie złożone właśnie z Lego. Zróbmy małą teleportację, użyjemy siły naszej magicznej filmowej i zobaczycie, jak ten proces wyglądał i jak ten samochód wygląda już złożony i wracamy wtedy do tamtego. Uwaga, trzy, cztery.
O. Twarde lądowanie, ale na miękkim krześle. Moi drodzy, przede mną stoi złożony model Lamborghini Sian, o którym powinniście wiedzieć, że bazuje właśnie na modelu Aventador S V J, ponieważ posiada jego silnik. Z tym, że w S V J generuje siedemset siedemdziesiąt koni, a w Sianie, moi drodzy, ponad osiemset. I jest to najmocniejsze seryjne Lambo produkowane w historii i co więcej, jest to pierwsze Lamborghini, które jest, no można powiedzieć, hybrydą. To znaczy ten silnik elektryczny wspomaga silnik spalinowy. Jest to oczywiście spalinowa wolno ssąca V dwanaście. I tutaj drzwi są otwierane oczywiście do góry, nawet są lusterka, jak widzicie, składane. Zawieszenie przednie, zawieszenie tylne. Ten samochód posiada manetki ze skrzynią biegów. Zobaczcie, tutaj jest skrzynia biegów i tutaj, gdy nacisnę na manetkę, normalnie zmieniają się biegi i tutaj jest bieg wsteczny i naprawdę kręcą się teraz do tyłu te wszystkie wałki. To jest coś niesamowitego. Tutaj mamy taki specjalny wichajster, który sprawia, że tylny spoiler się unosi. Napęd na cztery koła. Zobaczcie, że ja teraz uniosę sobie przód, żebyście zobaczyli, że te przednie koła się kręcą. W ramach ciekawostki powiem Wam, że ten model posiada w sobie niecałe cztery tysiące elementów i ja go składałem przez tydzień. Taki tydzień po godzinach pracy, wieczorkiem w domu na stole, z czego też widzicie przebitki, które się tutaj pokazują poszczególne etapy prac. Teraz ostatni element, moi drodzy, został, czyli taki w zasadzie znaczek. Ostatnie dwa klocki w zestawie, które wkładam tutaj na felgę. Proszę bardzo. I teraz model jest kompletny. I teraz oficjalnie mogę powiedzieć, że Lamborghini Sian zostało zakończone. Jeżeli chcesz, chcecie taki model sobie złożyć, to zapraszam do opisu tego filmu. Tam link do sklepu, gdzie możecie taki zestaw sobie kupić i w zaciszu swojego domu go złożyć. Także cóż, ja zostawiam Siana tutaj i wracam do testu prawdziwego Lamborghini Aventadora. No i jesteśmy. W ogóle Jose tak swoją drogą jeździ sobie Gielendą. G sześćdziesiąt trzy A M G. Taki suwik na co dzień. W ogóle ta Kuga teraz moja, to jest taka biedna przy tym samochodzie. Taki w ogóle szczur w dieslu. Gielenda przywiozła nam książkę, a właściwie księgę Lamborghini, moi drodzy. Zobaczcie. To jest książka w ogóle na jakimś ultra zajebistym papierze, w której jest zapisana cała w zasadzie historia Lamborghini. I to jest, moi drodzy, zrobione na zamówienie. D N A Lamborghini. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty trzeci rok i dzisiaj. Piękna miura. Jen. Ojen. Lamborghini Diablo w wersji G T R było takie. Zobaczcie, ze spoilerem takim stałym. Murcielago Roadster. Niezwykłe, ale tutaj flagą włoską Jest zaznaczony rozdział o Strada Verso. I tutaj są dane tego samochodu. Prędkość maksymalna więcej niż trzysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Nie jest podane ile. Dobra, zamykamy to. Zauważyłem, że jest odłączanie cylindrów w tym twoim V dwanaście, ponieważ pojawia się tu taka ikonka, gdy jedziemy bardzo powoli i wtedy mniej pali. Bardzo ergonomiczne auto.
No niestety instalacji L P G nie było.
Słuchaj, nawet ja się tu nie mieszczę. A gdzie ty jeszcze chciałbyś tu butlę upchnąć?
No tutaj nawet butla z piciem nie wchodzi.
A nie ma nawet, nie? Cup holderów żadnych.
Nie ma nic.
Nie można pić w tym samochodzie. A ten co?
Ona chyba?
Ty, mogło to być najdroższy manewr w jej życiu.
To by była droga Ibiza.
Najdroższa chyba na świecie. Ubezpieczyciel go nienawidzi, zobacz jak.
Tego się nikt nie spodziewał. O, no, o następne.
No nie, no kurwa, już Picasso się tu nie zmieści, nie.
Nie no, nie. Pikachu, ale widać, że nieraz próbował, nie?
Tak, <laughs> tak, bez kitu. W Warszawie ten samochód się męczy. Musisz go do Torunia przywieźć. W Toruniu ma mniejszy ruch, byś przyjechał, przewiózłbym cię po torze.
O, to coś nowego.
Przywieź coś, jakiś samochód.
Myślę, że będzie okazja do spotkania się na torze, kiedy będziemy testować nową odsłonę Illegala spod znaku Mercedesa. To może przyjadę.
<laughs> Wbijajcie do tego człowieka na Instagrama, wbijajcie na fanpage'a. Tam naprawdę trochę zdjęć z życia, jak to się żyje na tej Warszawce, w Polsce, w ruinie. Ostatnio pojeździłem twoim M cztery, waszym w zasadzie.
No, naszym, naszym, illegalowym.
Waszym. I powiedziałem sobie, że M cztery to jest samochód, do którego ja bym chcę się piąć, bo jest takie właśnie super na co dzień, trochę można nim... A kto wie, co będzie za dziesięć, piętnaście lat?
O, już, już nie przesadzaj. Podejrzewam, że dużo szybciej osiągniesz swoje zamierzone cele. Ja poświęciłem się swoim celom od zera. Zaczynałem z piętnastu tysięcy złotych podarowanych przez mamę. Powiedziała, masz synu nasze oszczędności, ruszaj w drogę, jak ci się nie uda, zawsze możesz wrócić.
Zajebiście.
No i myślę, że dziś odrobinę może być ze mnie dumna.
Ja jedyne, co dostałem od matki, to niespłacone alimenty. Ale też idę w górę.
Powiem ci, że teraz to mnie zatkało. <laughs> No.
Dlatego ja jeszcze muszę chwilkę poczekać na Aventadora, ale mam nadzieję, że mi się uda.
Kwestia tego tylko, jak będziesz się temu poświęcał.
Trzymaj prezent.
To jest prezent dla mnie?
Grube siano.
Wow, moi drodzy, zobaczcie! Koszuleczki, to wszystko dla mnie? Dwa razy X L. To wszystko możecie kupić na sklepie Illegal Night.
Ale teraz jesteś przystojny, ty.
Co to nie? To jest dwa razy X? Przez chwilę było illegal, naprawdę. Musieliśmy w tym celu pojechać do Niemiec. Moi drodzy, ja wiem, że ta jazda Aventadorem nie była jakoś super pikantna, ale po pierwsze jeździliśmy w godzinach szczytu po Warszawie i po Pruszkowie, to raz, a dwa, że to jest tylko pierwsze wrażenie, niestety, przepraszam Was, co nie zmienia faktu, że do końca roku może się zdarzyć tak, że Aventador trafi do Kickster jedzie. Jeszcze nie wie. Jose też jeszcze nie wie pewnie o tym, ale się dowie, jak obejrzy ten film. Już niedługo wyjazd Mercedesem G T R na Range Rally, gdzie razem z Felixem, z którym testowałem Toyotę G R, pojadę właśnie dwumiejscowym G T R-em w Polskę i wszystkie inne atrakcje zobaczycie na filmie. A wstępem właśnie do tej naszej współpracy, już mam nadzieję, która się rozwinie, jest właśnie przejazd Lamborghini Aventadorem S V J. Cóż, z tego miejsca zapraszam Was do tego, żebyście zostawili łapę, kliknęli suba i wbijajcie na stronę Illegal Night, wbijajcie na Instagrama i na fanpage'a Jose Kolekcjoner. Wszystkie linki tam w opisie filmu. A ja Wam mówię teraz, trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam, ja czyli Kickster. Cześć!